Witam, dzisiaj pokażę wam grę Left four Dead studia Valve. Jest to gra o zombie apokalipsie. My jesteśmy jednym z ocalałych i staramy się przeżyć w tym, w tym zgiełku. Zagram w kampanię przez internet. Mam nadzieję, że nie będzie lagów. Tutaj właśnie są te cztery postaci, czyli ocaleni. Nimi gramy we wszystkich kampaniach. Ostatnio właśnie wyszedł dodatek D L C do tej gry, The Sacrifice. A tutaj widzę, że jestem na początku mapy, więc dobrze się składa. Tutaj mamy arsenał, możemy sobie popatrzeć, jakie są bronie. Wezmę sobie shotguna, bo się bardzo dobrze sprawdzi w takich pomieszczeniach ciasnych, bo na tej mapie właśnie będzie taki typ pomieszczeń. O, już tam zombiaki atakują z dołu, a właściwie to z góry, bo spadają na dół. O, i z lewej strony też nawet atakują. Właściwie to mogłem się czegoś takiego spodziewać, bo tutaj sztuczna inteligencja, czyli ten e, A I Director, właśnie kombinuje często i na nas takie niespodzianki zsyła. Jeszcze się o tym nieraz tutaj przekonacie na tym filmiku. Nasyła na nas też specjalnych zarażonych. Wszystkich zobaczycie właśnie na tym gameplayu. Po kolei oczywiście będę wam objaśniał kto, gdzie, jak i z kim. O właśnie, tutaj na przykład macie tanka. Wielkie bydle. No, przed nim trzeba uciekać, bo ma cios, naprawdę ma cios. Jeden z ocalonych jest w tarapatach. Warto wskoczyć w ogień, tak jak ja to teraz zrobię, i go uratować, bo towarzysze są cenni, tylko oni potrafią nas oswobodzić i nas na przykład przyszpili Hunter czy Smoker nas złapie w swoje sidła, a właściwie to w swój język.
Thanks. You are totally welcome.
O, i widzicie, tu jest Hunter. Ten, co wybuchł, to Boomer, on pluje żółcią, która sprowadza hordę. Jeszcze będziecie mogli go lepiej zobaczyć. O, a tu Hunter właśnie przyszpila do ziemi i zadaje obrażenia, jak możecie zauważyć w prawym dolnym ro- rogu ekranu. Zabrał mi bardzo dużo życia.
Reloading!
I think I'm pretty screwed up.
No, ale niestety nikt z moich partnerów mnie nie uleczy. Szkoda, szkoda. Tutaj zaraz będzie y, zmasowany atak zombie, bo doszliśmy do takiego etapu, w którym no, muszą oni po prostu zaatakować. Bo, bo tam jakiś hałas się wytwarza z tego samochodu i, i ich to ściąga. A widzicie, tu Mołotow pali ładnie zombiaki. Amunicja porozrzucana jak zwykle. Bardzo się przydaje. Ogień wygląda, muszę powiedzieć, że ładnie i świetnie się sprawdza, bo kosi zombiaków. Bardzo dobrze, skutecznie. O, tutaj jest Hunter ponownie. O, a tutaj Smoker. Ten dym, który wydobył się z niego, uniemożliwia komunikację. Jeśli bym stanął tam, gdzie on wybuchł, to nie mógłbym się porozumiewać. Jeśli oczywiście miałbym mówić z partnerami, to nie słyszeliby mnie. O, znowu Hunter mnie przyszpilił. Jak widzicie, jestem murzynem, czyli Luisem. Oczywiście nie jestem rasistą, nie mam nic do murzynów. Wręcz przeciwnie, muszę powiedzieć, że to jest bardzo fajna postać. Bardzo, bardzo lubię go. Ale bardziej muszę powiedzieć, że odpowiada mi Bill. Jest on weteranem wojny w Wietnamie, ten po prawej. O, tutaj właśnie idzie. No jest też jedna kobieta, Zoe. Ona jest młoda studentką zapewne jest.
It's some real bullshit right here.
No i jest jeszcze Francis, fan motocykl i coś w tę stronę. Udało mi się znaleźć apteczkę, właśnie.
Cover me while I heal.
Warto sobie pozwiedzać i poszukać. Można znaleźć zupełnie nową broń. Apteczki, amunicję, mołotowy, pipe bomby. Pipe bomby to są takie urządzenia, które trzeba rzucić, tak jak granat. One pikają i sprowadzają hordę zombie. I potem to wybucha i wszystkie zombiaki w okolicy są unicestwione.
Oh, hold on, hold on. Shh. That's a wedge. Flashlights off.
Tutaj boomer znowu i smoker. Mam apteczkę, to uleczę tego towarzysza. Po co ma się marnować apteczka?
This should last until we're safe.
A towarzysz może sobie pohasać w lepszym zdrowiu.
Thanks. I owe you.
Zbliża się atak zombie, lepiej się ukryć w moim kamperskim miejscu. Zombiaki są stąd ściągane jak zboże. No, ale to nie był zbyt duży atak. Można się zbierać. O, witch jęczy. O, jest. Zobaczcie, to to. Mała rozhisteryzowana. Nie wiadomo właściwie, co to jest do końca, ale przypomina raczej dziecko. Nie ma to jak strącić w locie Huntera. Oj, boomer. Niechcący opluł, właściwie to przeze mnie. Opluł tą Zoe. No, niestety nasza grupa się rozdzieliła. Pójdę zobaczyć, co oni tam wyprawiają. Chyba walczą z tą witch, bo ona tam była. Tak, zabili ją. Podpalili. Spory arsenał jest w tej grze, to właśnie w rękach mam półautomatycznego shotguna, dwa pistolety, jest jeszcze M szesnaście, taka snajperka, shotgun pompka, który za każdym strzałem trzeba przeładowywać, jest jeszcze stacjonarny minigun, no i koktajl Mołotowa, czy pipe bomb, o którym już wam trochę tam mówiłem. O i pod koniec właśnie zabawy jeszcze atak nastąpił. Trzeba ściągnąć o, ostatnie zombiaki i można schować się do schronu. A w schronie zwykle są właśnie apteczki, amunicja, tu macie to broń, którą, o której wam opowiadałem. No i tu na koniec zawsze każdego poziomu są jakieś statystyki. Kto ile tam zombiaków zabił, ile obrażeń tankowi, witch i tak dalej, i tak dalej. No to już chyba wszystko z mojej strony. Dzięki za uwagę, do usłyszenia. Cześć.